Szaleńczo wirująca kamera, montaż doprowadzony do granic, niczym nieograniczona kreatywna wizualna furia. Dzisiaj zapraszam was na zestawienie samych odjechanych scen filmowych, gdy twórcy postanowili zaszaleć i zaprezentować coś efektownego, oryginalnego, nierealnego. Tym razem nie liczy się wysublimowana fabuła, głębokie portrety psychologiczne bohaterów i filozoficzna narracja. Tym razem istotne jest tylko czyste szaleństwo. Nim zaczniemy, z ogromną przyjemnością muszę was poinformować, że partnerem tego materiału jest firma Medicine. Stali widzowie na gałęzi bardzo dobrze wiedzą, że ich koszulki pojawiają się u mnie od lat i występuję w nich, bo ja wiem, w co trzecim materiale na gałęzi. Uwielbiam ich wzory i mógłbym wykupić połowę ich magazynu. Spokojnie na luzaku, bez żadnych problemów. Tym milej mi się zrobiło, gdy kilka tygodni temu odezwał się do mnie przedstawiciel Medicine z propozycją takiego partnerstwa. Akcja związana jest ze specjalną edycją koszulek inspirowanych Władcą Pierścieni. Zresztą jedną z nich mam właśnie na sobie. Mam nadzieję, że widać. E, koszulki możecie znaleźć w salonach Medicine oraz na ich stronie internetowej. Link do niej w opisie do tego materiału. Rzućcie sobie okiem, bo koszulki są bardzo fajne, zresztą tak jak większość serii od Medicine. Ja ich bardzo polecam, w moje gusta przynajmniej trafiają idealnie. Dobra, lecimy z naszym materiałem. Zapnijcie pasy, bo tempo będzie spore. Jak efektownie przedstawić pojedynek na korcie tenisowym? Szybkim montażem? Ciekawą kompozycją? Błyskawicznymi szwenkami? Gdzie tam? Ekipa od filmu Challengers postanowiła zamienić kamerę w piłkę tenisową. Dosłownie. Ale dodatkowo zdecydowali się odpowiednio podbudować suspens. Zaczynamy niezwykle mocnym zwolnieniem czasu. Tworzymy iluzję kamery znajdującej się pod kortem tenisowym. Znowu wracamy do slow motion, aż wreszcie zaczyna się szaleństwo. Kamera wiruje, skacze od jednego bohatera do drugiego, zmienia perspektywę. Widzimy tylko wirujący kort tenisowy, uderzające w nas rakiety. Moi drodzy, to czysta kinetyczna energia przedstawiona w wizualnej formie. Do tego pięknie ilustrująca pojedynek tych dwóch bohaterów. Jeśli potrzeba wam więcej wirującej kamery, to jestem do waszych usług. Co powiecie na tę scenę z filmu Bad Boys dwa? Potyczkę między bohaterami filmu a złowrogim gangiem. Jak ją ograć? No jak to jak? Bierzemy kamerę i biegamy naokoło. Oczywiście wiadomo, sporo tutaj ingerencji efektów komputerowych i odpowiedniej postprodukcji, ale ostateczny efekt to kwintesencja radosnej zabawy formą. I kręcimy się, kręcimy jeszcze raz i jeszcze raz.
I jeszcze raz, ale tym razem w przestrzeni kosmicznej. Grawitacja jest pełna rewelacyjnych scen z wyśmienitą pracą kamery, ale to, co działa w tej konkretnej sekwencji, to połączenie kilku rzeczy. Szwenkującej dynamicznie kamery, odpowiedniej choreografii, która ciska naszymi bohaterami w różne rejony kadru, budującej napięcie ścieżki muzycznej oraz ciągłej komunikacji między NASA i astronautami. Do tej pory pamiętam, że w kinie ta scena zrobiła na mnie piorunujące wrażenie. Dobra, zwolnijmy trochę, ale tylko trochę. Co powiecie na efekt slow motion połączony z czymś dynamicznym? Tutaj prawdziwe perełki przygotowali nam twórcy dwóch różnych scen z Quicksilverem w roli głównej, X-Men Apokalipsa oraz X-Men Przeszłość, która nadejdzie. Każda scena bazuje na podobnym schemacie, wykorzystaniem mocnego spowolnienia, wręcz zatrzymania czasu, połączonego z szybkimi, często komediowymi akrobacjami bohatera. No i jak szaleć, to w rytm znanych utworów. Z jednej strony ognista przeprawa przez wylatujący w powietrze budynek w rytm Sweet Dreams. Z drugiej strony Time in a Bottle.
If I could save time in a bottle.
Każda z tych scen została świetnie wyreżyserowana, z dbałością o choreografię i odpowiednią kompozycję całości z utworem muzycznym. Zapraszam teraz na krótką przerwę pod tytułem Jak oszaleć w sali montażowej. Już wam zdradzę. Wystarczy wpaść na pomysł takiej sklejki jak te z filmu Wszystko Wszędzie Naraz. Działa naturalnie. To teraz czas na trochę radosnej walki, a jest w czym wybierać. Na przykład trzecia część Strażników Galaktyki. Nóżka tupie do rytmu, kamera udając jedno ciągłe ujęcie szaleje między bohaterami. Każdy z nich wykonuje swoje ulubione ciosy specjalne, a trup ściele się gęsto. Zaraz, gęsto? No, na pewno nie tak gęsto jak w tej scenie z filmu Kingsman. Oczywiście scenie w kościele, którą powinien znać każdy fan zwariowanego kina akcji. Również scena udająca jedno długie, płynne ujęcie z rewelacyjną, chaotyczną choreografią, pięknym, dynamicznym montażem. Cudownie to wszystko oddaje szaloną energię.
Zresztą wirować można nie tylko używając kamery, ale też używając całej scenografii. A co? Takie cuda tylko u Christophera Nolana, który na rzecz tej sceny z Incepcji zbudował specjalną, gigantyczną, kręcącą się konstrukcję, do której wrzucono aktorów i operatorów kamer. Aktorzy oczywiście walczyli podwieszeni specjalnymi linkami, które później w postprodukcji usunięto, a wielkie, ruchome studio cały czas się kręciło, dając fenomenalny efekt wirującego świata. Nim będziemy lecieć dalej, chciałbym w tym miejscu złożyć ukłon w kierunku słynnych trzystu,
This is Sparta!
czyli czasów, gdy Zack Snyder jeszcze potrafił robić filmy. Wszyscy dobrze wiecie, o jaką scenę chodzi, prawda? Moi kochani, w tej jednej długiej scenie mamy więcej kunsztu, dbałości o detale, pięknej dynamiki i cudownej choreografii niż w większości obecnych produkcji Snydera. Moc i siła. Rozpędzamy się i pędzimy z kolejnymi scenami, a w rozpędzie pomoże nam cudowny przerost formy z Matrixa, bo jak walczyć to nie z jednym przeciwnikiem, z setkami identycznych przeciwników. Energia i kinetyczność mogą być budowane nie tylko zadawaniem ciosów, ale również odpowiednim ruchem aktora w kadrze, jak w filmie tysiąc dziewięćset siedemnaście. Szczególnie gdy nasz bohater biegnie w kierunku kamery, a dziesiątki, setki statystów pędzą w zupełnie innym kierunku. Dodajmy do tego wybuchy, przeszywające powietrze pociski, prawdziwy chaos pola walki i otrzymamy wyśmienitą scenę. Jeśli już mówimy o ruchu aktora w kadrze, to nie może zabraknąć naszego kochanego Spidermana i ikonicznych już ujęć na szybującego przez miasto bohatera. Tutaj akurat widzicie scenę z drugiej części niesamowitego Spidermana. W czasie tych sekwencji zawsze sporo się dzieje.
All right, let's get to work.
Mamy płynną, kręcącą się kamerę, starającą się nadążyć za pajączkiem. Postać bohatera co i rusz zbliżającą się i oddalającą od obiektywu, śmigające po bokach obiekty, wysokie budynki, ciasne uliczki, które tylko dodają wrażenia ogromnej prędkości. Każdy element konstrukcyjny tych scen wzmacnia wrażenie prędkości. Nie tylko Spider-Man lata w powietrzu. Tom Cruise w Mission Impossible Fallout postanowił zaszaleć i skoczyć z samolotu z ogromnej wysokości. Nawet nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie zaprosił do zabawy operatora kamery, a właściwie kaskadera z kamerą na głowie. Wiadomo, scena została ograna tak, abyśmy mieli płynne przejście między wnętrzem samolotu a zwariowanym lotem w dół, co daje fenomenalne wrażenia. To spokojnie jedna z najlepszych scen kaskaderskich z całej serii Mission Impossible.
Odjechane sceny akcji to nie może zabraknąć tej słynnej sekwencji z drugiej części filmu Raid. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Widzimy walkę wewnątrz samochodu. Nagle kamera wylatuje przez okno na zewnątrz, dojeżdża do drugiego pojazdu, wchodzi do środka, wreszcie przelatuje przez wnętrze, a wszystko po to, żeby uciec przez kolejne okno. Wszystko na jednym ujęciu, bez żadnych ukrytych cięć. Szacunek. Zresztą dynamika nie musi być związana tylko i wyłącznie ze scenami walki. Whiplash, moi drodzy. Czysta energia, perfekcyjnie zaplanowane szwenki kamery, prawdziwe muzyczne szaleństwo, które idealnie koresponduje z ruchem i rytmem. Bliźniaczo podobną scenę możemy obejrzeć w La La Land, kiedy to dynamiczne, punktowe szwenki kamery nadają rytm wizualnej opowieści. To wszystko na dzisiaj. Wrzucajcie oczywiście w komentarzach wasze propozycje zupełnie odjechanych scen filmowych. Z wielką przyjemnością przejrzę sobie wybrane przez was sceny. Na deser jeszcze raz zaproszę was na stronę partnera tego materiału, czyli firmy Medicine. Jestem przekonany, że każdy z was znajdzie tam coś dla siebie. Dziękuję wam pięknie za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.